Cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy znowu w Ark Survival Evolved i dzisiaj idziemy tam. Tam, gdzie oswajaliśmy ćmę i jeszcze dalej. Dlaczego jestem tutaj? Bo tak jakby zacząłem odcinek tam, ale nie zauważyłem, że mam zatrzymane nagrywanie. Będziemy musieli się przedrzeć przez po pierwsze tego typa, po drugie tamtego, który zieje ogniem, po trzecie przez bardzo dużo takich mniejszych stworzeń, bardzo agresywnych, one mają tam gniazda. I wziąłem swoją armię, mieliśmy jednego streama na Twitchu, co ciekawe. Właśnie zastanawiam się, czy się tam nie przenieść z tymi streamami, bo podobno to jest lepsze miejsce dla streamerów i tak jak patrzyłem, to chyba rzeczywiście. Ale chyba damy radę go uniknąć tutaj, po prostu sobie przejść obok, mam nadzieję. On teraz się czymś zajął. Ale jakby tak, jakby tak jednak go ubić. Wiecie co? O! To jest ten ziejący ogniem. Wiecie co, bo ja chcę jednak oczyścić ten teren, żeby nie było takich skubaństw tutaj. Dobra, czy ja mam... Nie, nie mam żadnej grupy przypisanej. Dobra, więc teraz tak. Atakujemy go, tak. Co będzie, to będzie. Mam nadzieję tylko, że nikt nie zginie. No, siup! Ja to tam z łuku wiele nie zrobię, ale... Szczególnie, że zostały mi dwie strzały. Co? Jak tak szybko? Oh fuck! Oh god fucking damn it. Um. Czekajcie, czekaj. Nie, ja teraz na serio rozkminę. Jakim cudem on tak nas łatwo zjechał? On miał trzydziesty któryś level, prawda? On miał trzydziesty któryś level. Ale tak, jeden parazaur miał jakieś tysiąc życia, drugi miał jakieś pięćset. Triceratopsy miały razem też z tysiąc łącznie, czyli mieliśmy razem jakieś dwa i pół tysiąca życia, a czyli więcej od niego. Plus ataku. Wszystkie te dinozaury miały bardzo zwiększony atak. Więc ja naprawdę nie rozumiem, jakim cudem my padliśmy. Jak tak pomyślisz, no to ja muszę oczyścić tamten teren. To jest jedyna droga, no jeszcze przez wodę, ale tam nie chcę chodzić ciągle. To jest jedyna droga do miejsca, gdzie mamy bardzo dużo rzeczy. Tak naprawdę to nam zamyka... Te dinozaury nam właśnie zamykają ścieżkę na wiele rzeczy. No nie gadaj, że tu stoisz jak debil.
Wypad, co? Typie. E. Wypad. Zauważył coś. Chyba mnie! Kuźwa! I padłem. Ale on ma daleki zasięg. O kuźwa. Enkodowanie przeciążone. Czemu? Czemu enkodowanie jest przeciążone? Powinno działać, mam nadzieję tylko, że nie zlagowało mi odcinka. Dobra, cel na dzisiaj. Odzyskać te itemy. A potem co zrobić? Eee, rozwijmy się, zróbmy tą kuszę, zróbmy tę, tą siekierę. Oswójmy jakieś stworzenia typu... No parazaura by się przydało, żeby na nim jeździć. Triceratopsy jakieś. Może stegozaury. Nie, ten typ jest, to jest jednak o wiele mocniejszy bydlak niż myślałem. Ale zaraz ja go zaprowadziłem tam bliżej. O fuck! Jak ja tam dotrę? Jak ja w ogóle tam się przemieszczę? To teraz w ogóle sobie zablokowałem tam przejście. Ale tak naprawdę w Arku najważniejszy jest exp. Bo jeżeli zginiecie z dosyć dużą armią takich średniawych dinozaurów, to wam to nie zrobi tak naprawdę zbyt wielkiej różnicy na przyszłość. Bo i tak te dinozaury to potem je pozostawicie. Nie będą już takie mocne dla was. Więc tak naprawdę strata wszystkiego w Arku, poza domem, to nie jest strata wszystkiego, bo masz exp. To, co jest najważniejsze. Dobra, jestem gdzieś w pobliżu. Czy to... Nie, to jest Triceratops. Dobra. Mm. Zmęczyłem się. Dobra. Gdzie ten bydlak? Mam nadzieję go już nie spotkać. Chociaż i tak to się stanie prędzej czy później. Kiedyś cię ubiję. Ale ty mnie więcej razy. Jaśniej jest? Czy to od jego ognia? Nie, chyba... Chyba nie. Gdzie on jest? Tam pływa sobie. Dobra, wejdziemy tędy? Mm. Nie, nie wejdziemy. A tędy czy przejdziemy? Fastem, bo mnie zauważy. Speed. Szybciutko, szybciutko. No nie gliczuj się w tych... Zapierdzielaj! Co? Czekaj. Co? Drugi...
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam był jeden, tam się kąpał jeden. Tu jest drugi. Nie jesteś głodny, wmawiasz to sobie, zjedz to nawet. Ja już nie wiem, co robić. On tam stoi. Nie wejdziesz po tej skale, nie rozumiesz? Idź dookoła. Tam daleko, tam, o, o, o. To tak napieprza? Chyba brontozaur. Mam nadzieję. Tak. Dobra, gdzie ty, biedaku, poszedłeś, co? Nie jesteś głodny, wmawiasz sobie, jasne? No. Poszedł. Poszedł w pizdu! Lecim. Lecim! Fastem. Mm, gdzie my padliśmy? Mi się wydaje, że tam. Tam, gdzie on teraz jest. Dobra, gdzie ten skurczybyk? On chyba gdzieś pobiegł. Czekaj, czekaj, nie. Przyszedłem tu, zaczynałem odcinek. Tu patrzyłem, był ten typo. To było tu. Mm, tłukliśmy go pod tym drzewem, dokładnie pod tym drzewem. Czyli tu powinny być nasze itemy. Chociaż czekaj, on tu był. Jeżeli on tu był, to my go zaatakowaliśmy, on nas zauważył z daleka, czyli to musiało być gdzieś tak naprawdę tutaj, gdzieś w połowie tej drogi. E, nie widzę tu nic. Naprawdę. Czekaj, chyba coś zauważyłem. Tentino, dobra, przynajmniej się najemy. Mm. Siodło jest. Dobra, jeszcze dwa siodła i nasz ekwipunek. Zrobię pochodnia. Z czego jest pochodnia? Tak naprawdę trzeba by było wszystkie narzędzia od nowa zrobić. Nie, no dobra. Ym. Może wezmę wszystko, żeby już się nie... Ale skoro on tutaj... O! Jest Lenaria, e, czyli tutaj gdzieś...
Teraz po omacku chodzę, naprawdę nic nie widzę. O! Jest. I teraz jeszcze najważniejszy mój ekwipunek. Z daleka nie ma cieni. Widzę, widzę tą torbę chyba. Widzę prosto przede mną. Ale lifehack dwieście I Q. Znalazłem. Cyk. Wracamy na chatę. Jestem przecią... Jakim cudem jestem przeciążony? Wywalamy te skiny, które nie są mi potrzebne, absolutnie. Zakładamy na siebie te rzeczy. Ja mam wszystkie te siodła. Jagódki i tak dalej jeszcze. E, napić się nie mogę. A... Dobra, jak bardzo przeciążony jestem? Niewiele. Jeżeli bym wywalił jagódki, to by było ok, ale może nie te. Raczej te. To bym wywalił jeszcze, tak. Da radę. Wracamy powoli do domu. Dobra, zbierzemy sobie tutaj metal trochę. Gdzieś tu były takie fajne skałki. Gdzieś tu był taki fajny zakątek. Co? Ale się przemieścił! On tu jest! On tu jest! O fuck! Poprzedniego chyba zabiły brontozaury. Nie jestem pewien. Ale czy teraz da radę? Dadzą radę? Mam nadzieję, że tak. Nie, bo zanim ja go ubiję, to jeszcze minie trochę czasu. Ale tu jest jeden, tam jest drugi, tam jest jeszcze szkieletowy. Nie ma opcji, my się tędy nie przedrzemy. Trzeba siłą. Trzeba stworzyć armię. I ich zadupcyć wszystkich naraz. No nie naraz, po kolei, dobra. Yy, to jest ta skałka. Patrzcie, ile metalu. Oczywiście zapomniałem, że jestem obciążony. Chyba że z paroma triceratopsami już bylibyśmy w stanie iść tam. Do tych lasów. Tylko tam bywają T-Rexy i allozaury. Co jest trochę kłopotliwe. Nie, ogólnie ja pierwszego Triceratopsa, nie Triceratopsa, e, T-Rexa na swoim save'ie rozwaliłem, kiedy miałem taki karabin już, strzelający pojedynczymi strzałami. I najechałem na niego jakimiś pięcioma Triceratopsami i dwoma takimi o wiele lepszymi dinozaurami. Dostałem te mm, rozkaz ata- do ataku. I tak czekałem, czekałem, strzelałem w niego ciągle, bojąc się, że wszyscy mi padną, a on padł w kilka sekund. Więc myślałem, że ten też padnie dosyć łatwo. Okazuje się, że nie.
Dobra, metal do pieca, rozpal ogień. Siodła wsadzamy tutaj. Ym... Jak się tą kuszę robi? W warsztacie. Kusza, kusza, kusza. siedem metalu. Łatwiutko. A siekiera? osiem metalu. Z tego będzie dziesięć. Robimy najpierw kuszę. A może byśmy jeszcze oswoili stegozaura? One są podobnie mocne do triceratopsów, ale są lepsze do takich małych i licznych stworzeń. On ma level piąty, co mi trochę nie bardzo pasuje. Dobra, mam metal. Co tam trzeba było jeszcze? Włókno na pewno i drewno, które mamy. Jak najbardziej. I cyk. Strzały mamy, chociaż przydałoby się więcej. I nie mamy normalnych strzał. Jak się je robi? Brakuje mi włókna. A, całe odstawiłem tutaj, tak właśnie się zastanawiałem. Przecież miałem go dużo. No dobra. To to mi nie jest potrzebne, to też weźmy tak. Tu mięsko, czy... Nie, jak ja to ustawiałem na swoim sejwie? A nie wiem. Robimy coś takiego. Albo na odwrót. O! I dlatego właśnie na początku gry mówiłem, nigdzie nie idziemy na żadne wyprawy, siedzimy w bazie, rozwiniemy się, to pójdziemy. Na razie wszędzie jest niebezpiecznie, siedzimy w bazie. Właśnie o to mi chodziło. Poszliśmy, zaatakowaliśmy coś, co byłem prawie pewien, że rozwalimy. Nawet na luzie. A to, to coś zjechało nas na luzie. Dobra, mm, ile tych strzał? No może jakoś... piętnaście? Dobra, level. Czwarty. Nie pasuje mi. Tutaj? Czwarty. Też mi nie pasuje. Gdzie są wyższe poziomy? Tu jest jakiś technologiczny, ale on miał dwudziesty któryś. Co mi nie pasuje za bardzo. Też. Chociaż jakby się uprzeć... Nie, on ma szósty. To niedobrze. Chociaż ja parazaura potrzebuję po prostu po to, żeby mieć jego skilla. Więc tak naprawdę wystarczy mi byle jaki. To weźmy sobie tego. Tak, żeby było egzotycznie. Gdzie uciekniesz? Tam gdzieś. E, P, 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 gdzie jesteś? No i go zgubiłem. Brawo ja. Wada tej miejscówki. Wszędzie są krzaki. Mamy go. Jest. Może teraz uciekniesz w drugą stronę, co? A jak w łeb ci wezmę?
Uśpiony. Proszę bardzo. To teraz... Jagódki. Trzeba wziąć jagódki. A czy ja mam... Ja wywaliłem wszystkie jagódki! A resztę zjadłem. Jagódki, jagódki, jagódki. Tylko tyle? Ile ja tego zebrałem? Malutko! On to zaraz zje! Wszystko! Awansik! Ale ja chcę lecieć do naszego parazaura! Bo on się obudzi! Gdzie jest parazaur? Parazaurze! Nie chowaj się. Jesteś. Dobra. Ile ty masz nieprzytomności? A, jeszcze dużo, dobra. Mm. Cyk, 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 cyk. Ile trzeba mu narkotyków dać? Eee, nawet nie trzeba w sumie. E, idziemy w, w udźwig. I co tam nowego możemy sobie zrobić? Może włączmy spaloną ziemię, aberrację. I co możemy sobie zrobić teraz? Strzała światła, cel na ogień, a także może lekkie wycieki ropy? Co? To potrzebuję jakiejś łatwopalnej cieczy, którą nie mam pojęcia skąd mam wziąć. Średnie pole uprawne! Do konia tego potrzebujemy. Mm, dobra, ale jeszcze siodło stegozaura. Właśnie rozkminiam. Słoik z ropą? Aha, można rzucić yy, ropą i wtedy sobie się wyleje. Spoko. Dobra, więc ja myślę, że... Lena... Nario, wymyślcie mu jakieś imię. Weźmy to średnie pole uprawne oraz... Pikę? Może? Kiedy będzie miecz? Jeszcze długo. To bierzemy pikę. Dobra, to tobie bierzemy za siodło. Zakładamy, zbieramy trochę jagódek i oswajamy coś innego. Ty masz czterdziesty drugi. Ty masz piąty. Wiecie co, ja się tak naprawdę zastanawiam nad tym czterdziestym drugim. Bo to jest moc! To jest moc. Dobra. Mm. Nie, najpierw normalne strzały i sobie zabijemy tego słabszego. Dopiero potem zajmiemy się za oswajanie tego lepszego. Spierdzielando! Mm. Nie trafiłem! Leć, leć, leć! Wow! No, leć, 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 leć! Tak, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Uch! Brawo. Jedzonko. Jeszcze raz. Mm.
Znowu mnie walnie, tak? Znowu mnie walnie. Prrrr. Na górę, na górę. On ma problem z chodzeniem. Dobra, mm, tamten drugi jest z tyłu, daleko. No dobra, nie aż tak daleko. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij! Leć, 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 leć! O, kuźwa! Dobra. Troszkę dalej, okej? Troszkę dalej. Leć, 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 leć. Ile sił w nogach. Dostał laga! Laga dostał! W sensie zbagował się. A ten what the hell? Co ty robisz w ogóle? Dobra. Skoro ten ma laga, to mi prawie nic nie zrobi. Ale dalej tego trzeba ubić. Hop. Nie rób tak! Nie rób tak! Nie rób tak! Leć, leć, leć! Szybciej! Szybciej leć! Leć, leć! Dwie strzały! Ej, no to nie wystarczy. Jakby będzie malutki problemik. On się też zbagował, prawda? Tak. Nie, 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 nie rzucaj. Ej, mogę ją zabrać, tak normalnie sobie zabrać, nie? Czekaj. Nie, dopiero jak będzie martwy. Dobra. Dawaj to włócznie. I oddaj moje strzały. Tobą się zaraz zajmę, okej. A teraz idę uśpić twojego kolegę. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. Na pewno to mówiłem, jak się zatrzymał odcinek. Znaczy ja zatrzymałem i nie zauważyłem, że zatrzymałem. Nasz tamten Triceratops, który się zbagował, się odbagował. Tak nagle po prostu, chyba jak kazałem mu kogoś zaatakować. To wtedy się odbagował. No i mam nadzieję, że z tym będzie tak samo. Jak bardzo to jest slow motion? Ilukrotnie? Mi się wydaje, że jakoś trzykrotnie? Albo cztero? One naprawdę zapieprzają, jak są dzikie. Padła mi! Mmm, ta zbroja. Ej, chyba zaczynam uciekać.
Naprawmy sobie ją po prostu. Wszystko sobie naprawmy. E, napraw. Nie będzie mnie już stać, dobra. Ty tam, hop. I padł. Proszę bardzo. Tu musimy zebrać trochę jagódek. Mamy to do usypiania. Gdzie moje narkotyki? To. Są. No dobra. Ale ja bym chyba chciał go lepszą siekierą, żeby było więcej tej skóry. Mam w piecyku trochę, plus jeszcze w skrzyni trochę, więc nas będzie stać. Który ty masz level? dwudziesty ósmy. Oswajamy go. Jeżeli będą jakieś takie wyższe poziomy, ponad, nie wiem, dwudziesty, dwudziesty piąty, to ja je właśnie będę brał. I co ja chciałem wziąć? Chciałem zrobić tamtą sieksę. Tu mam trochę, tu mam trochę. Ej. Myślałem, że jakby trochę więcej jednak. A mam metal? Mam dwa. Czyli mi nie starczy, absolutnie. A czy mam tu gdzieś? Nie mam nigdzie, Boże. Dobra, z tych skałek przy rzece trochę dropi. Więcej metalu niż zazwyczaj. Czy to nie do końca te? To chyba te. Dobra, dropło mi trochę. Okej. Tak, jedno drewno, dziesięć skóry, idealnie mamy siekierę. To odkładamy sobie tutaj. To bierzemy. I wracamy. No trochę tego poleci. Ej, myślałem, że więcej będzie. Jakby tak trochę jednak słabo. Zmieniam zdanie. Słabo leci. Ale na pewno lepiej niż przy kamiennej siekierze. Nie wiem czemu, ale Ark tłumaczy jego nazwę jako jaja parazaura, a to jest po prostu tek parazaur. Co dodajesz tek, bo to jest technologiczny. I teraz tak. Jagódki. I amciam, ciam, ciam, ciam. Nie wstydź się. Jak to mu mało daje. Ile on potrzebuje tych jagódek. Mm, no trochę jakby tu posiedzę. No dobra, ale w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Niestety nie zdobyliśmy nic zbyt ciekawego, jedynie tej temy straciliśmy raczej więcej, ale tak to już jest w Arku, to jest taka gra i spodziewam się, że jeszcze raz czy dwa stanie się coś takiego, że stracimy wszystko albo prawie wszystko. Także w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!